Z Ewangelii według świętego Jana. Maria Magdalena stała przed grobem, płacząc. A kiedy tak płakała, nachyliła się do grobu i ujrzała dwóch aniołów w bieli, siedzących tam, gdzie leżało ciało Jezusa. Jednego w miejscu głowy, drugiego w miejscu nóg. I rzekli do niej: Niewiasto, czemu płaczesz? Odpowiedziała im: Zabrano Pana mego i nie wiem, gdzie go położono. Gdy to powiedziała, odwróciła się i ujrzała stojącego Jezusa, ale nie wiedziała, że to Jezus. Rzekł do niej Jezus: Niewiasto, czemu płaczesz? Kogo szukasz? Ona zaś, sądząc, że to jest ogrodnik, powiedziała do niego: Panie, jeśli ty go przeniosłeś, powiedz mi, gdzie go położyłeś, a ja go zabiorę. Jezus rzekł do niej: Mario. A ona, obróciwszy się, powiedziała do niego po hebrajsku: Rabbuni, to znaczy mój nauczycielu. Rzekł do niej Jezus: Nie zatrzymuj mnie, jeszcze bowiem nie wstąpiłem do Ojca. Natomiast udaj się do moich braci i powiedz im: Wstępuję do Ojca mego i Ojca waszego oraz do Boga mego i Boga waszego. Poszła Maria Magdalena i oznajmiła uczniom: Widziałam Pana. I co jej powiedział.
Moi drodzy, jesteśmy Wielki Wtorek w oktawie Wielkiej Nocy. Dzisiaj mamy piękną pogodę, mocno wieje wiatr, jakby Duch Święty chciał nas poruszyć. A dzisiaj widzimy piękną scenę spotkania apostołki apostołów, Marii Magdaleny. Gdy było jeszcze ciemno, jako pierwsza zobaczyła, że grób jest pusty, że jest otwarty kamień. Zobaczyła, ale płakała. Płakała, płakała, tęskniła. Te łzy świadczyły o jej miłości do Chrystusa, o jej tęsknocie. Im bardziej ktoś za kimś tęskni, tym bardziej go kocha. I ta tęsknota nie pozwoliła jej spać. Jeszcze w nocy, zanim wszyscy wstali, ona już była przy grobie. Spotkała dwóch aniołów. Zobaczyła też chusty, płótna. Ci aniołowie do niej mówią: niewiasto. Niewiasto, czyli ta godność kobiety została podkreślona. Później sam Pan Jezus do niej powie: niewiasto. Ona dalej płacze. Dalej nie rozumie tego, co się dzieje. Dalej nie przyjmuje wiadomości o tym, że Pan Jezus żyje, ponieważ go jeszcze nie rozpoznaje jako żywego. Nawet rozmawiając z nim, myśli, że to ogrodnik.
I to jest jakby pierwszy etap zbliżania się do Boga. W pierwszym etapie, kiedy mamy ciemności duchowe, kiedy jest jeszcze noc, kiedy na naszym sercu jest jakby głaz, kamień, który powoduje, że jesteśmy przytłoczeni, że nawet ci aniołowie, którzy przychodzą do nas w postaci ludzkiej i dają nam dobrą wiadomość, to jeszcze nie przyjmujemy. Dalej koncentrujemy się na swoim bólu, na swoim płaczu, na łzach. Te łzy zamiast przybliżać nas, to nas jakby oddzielają od tej rzeczywistości, która nas otacza. Jakby wszystko widzimy jakby przez łzy, a nie widzimy całości, tylko widzimy to, co chcemy widzieć. I dopiero Pan Jezus, kiedy do niej powie po imieniu, do kogo mówi się po imieniu? Do kogoś bliskiego. Do kogoś, kogo się nie zna, mówi się tak ogólnie: kobieto, niewiasto, proszę pani. A jak się kogoś zna, to się przechodzi na bliskość. Mąż do żony mówi po imieniu, czasem mówi pieszczotliwie. I kiedy powiedział do niej Mario, no nikt tak do niej nie mówił wcześniej i później. To było coś niesamowitego. Ona też pewnie tak samo, ona miała swoje powiedzenie skierowane do Pana Jezusa. Może nikt z otoczenia Pana Jezusa tak nie go nazywał, jak właśnie ona go wtedy tak pełna czułości nazwała Rabbuni i przylgnęła do jego nóg. I chciała go zatrzymać. Chciała mieć cały czas przytulonego do siebie. Ale Pan Jezus mówi: nie dotykaj mnie, nie zatrzymuj mnie. To dotknięcie miało charakter takiego jakby przywłaszczenia sobie dla siebie. A Pan Jezus ją posyła na misję. Idź do moich braci, do apostołów i powiedz im dobrą wiadomość, że żyję, że jestem zmartwychwstały. Maria Magdalena staje się misjonarką. Ta, która wcześniej miała w sobie 7 złych duchów, staje się pierwszą apostołką apostołów. To właśnie od niej apostołowie dowiedzą się, że grób jest pusty. To oni będą szukać też osobistego spotkania ze zmartwychwstałym Panem Jezusem. Aczkolwiek to inicjatywa będzie należała do Pana Jezusa, to Pan Jezus ich spotka. To nie oni go szukali, w tym sensie, że chodzili, tylko siedzieli w jednym miejscu. I dobrze, że byli razem. I często takie właśnie bycie razem i rozprawianie o Chrystusie przybliża Pana Jezusa. Pan Jezus wtedy przychodzi, obiecuje, gdzie dwóch albo trzech zbierze się w imię moje, będą przyzywać mojego imienia, to ja do nich się dołączę, przyłączę się.
Moi drodzy, dzisiaj, kiedy tak patrzymy na Marię Magdalenę, Marię z Magdali, jest dla nas przykładem osoby, która przechodzi różnego rodzaju oczyszczenia. Oczyszczenia, które Pan Jezus wcześniej dokonał przez egzorcyzmy, ale potem jeszcze inne oczyszczenia. Łzy. Łzy jako dar łez przybliżył tę właśnie Marię Magdalenę do serca Pana Jezusa. A jednak to nie Maria Magdalena stała się osobą, która miała takie zadanie jak czynienie Eucharystii, czyli czynienie mszy świętej. To czyńcie na moją pamiątkę, to jest ciało moje, to jest krew moja. Również nie otrzyma zadania w dniu zmartwychwstania. Pan Jezus nie powiedział do niej teraz, którym grzechy odpuścisz, będą odpuszczone, którym zatrzymasz, będą zatrzymane. To później powie w tym samym dniu, w wieczerniku, apostołom. Tylko apostołom. I z tego wyprowadzano wniosek, że tylko apostołów mężczyzn można święcić, natomiast kobiety mają inną misję. Misję do rozpowiadania dobrej wiadomości. Dlaczego Pan Jezus pierwszym kobietom się ukazał, a nie mężczyznom? Bo mężczyźni to siedzieli, byli często ociężali. Bo może tam ci uczniowie idący do Emaus dostali moc i energię, kiedy rozpoznali zmartwychwstałego Chrystusa, ale im trzeba było ciągle mówić: idźcie, idźcie, oto posyłam was. A oni, dopiero Duch Święty musiał ich pobudzić. A tak to nawet gdy mieli misję, jeszcze nie poszli. Natomiast kobiety poszły. Kobiety rozeszły się i wszystkim apostołom opowiadały. Żeby informacja jak najszybciej mogła się rozszerzyć, niektórzy, mówiąc tak trochę złośliwie, mówią, że najlepiej opowiedzieć kobietom. Kobiety, jeżeli się im powie tylko tak w tajemnicy, mam coś do przekazania, no to w tej tajemnicy innym też będą przekazywać. I szybko się rozpowie, rozniesie wiadomość. Pan Jezus chciał, żeby ta wiadomość się jak najszybciej rozniosła i tak się rozniosła. Natomiast jest jeszcze wyprowadzone z tradycji Kościoła, z tego słowa nie dotykaj mnie, nie zatrzymuj mnie, taki wniosek, że no właśnie biskupi, księża, którzy mają namaszczone dłonie w sakramencie święceń, mają być tymi szafarzami Komunii Świętej. Kobiety słyszą tutaj w osobie Marii Magdaleny, żeby nie dotykały. Dlaczego? Taka wola Chrystusa.
Każdy ma swoje zadanie, jak to w takiej liturgicznej zasadzie, że każdy powinien robić to i tylko to, i wszystko to i tylko to, co do niego należy. Nic więcej, nic mniej. I to wzajemne uzupełnianie się jest bardzo piękne. Jeżeli pomieszamy, zrobimy misz-masz, to zaczyna być tworzenie własnego Kościoła nie według tego, co Chrystus planował, co czynił, jak posyłał, jak wykonywali jego pierwsi apostołowie, czy właśnie kobiety wykonywały zadania. Nie uczymy się od tego, tylko uczymy się od swoich oczekiwań, od tego, czego chce świat. Dzisiaj, prosząc o moc Ducha Świętego, prośmy o to, żebyśmy się nie poddali Duchowi świata, lecz byli poddani Duchowi Świętemu. Niech Duch Święty nas prowadzi w tym pięknym odkrywaniu, osobistym odkrywaniu, w tym osobistym dialogu, takim bardzo intymnym dialogu, odkrywaniu takiej właśnie Bożej obecności Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego, którego nie tylko mamy wiedzieć z opowieści, z Pisma Świętego, ale też z osobistego doświadczenia, z osobistej relacji, z takiego osobistego dialogu, spotkania ze zmartwychwstałym Chrystusem. A teraz przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi, strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.